Jest! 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 O tak! Pięknie! G! I, fu, fu, ale jestem piękny. I, o. Cześć moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym Złodzieju Decków, jak co poniedziałek. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Dzisiaj nie wybieramy spośród was, spośród moich znajomych, a dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na pewnego naszego osobnika, dobrego gracza, wiecie już na pewno, na Tytonia, który ostatnio ciśnie Grand Challenge, jest w top tam top, tych topowych osób, które grają Grand Challenge. Ostatnie Grand Challenge już zaraz wam pokażę. Według statystyk, przełączmy się teraz na drugi ekran, według statystyk zrobił piętnaście Grand Challenge'ów w poprzednim tygodniu i uplasował się na czwartym miejscu, ale jeżeli zauważycie, to nawet tutaj na drugim, trzecim, no można powiedzieć, że to jest ex aequo na drugim, tylko tutaj statystyki te win ratio są troszeczkę różne, czyli można powiedzieć, o tutaj Stobim chyba ma te samo, czyli na trzecim miejscu w zasadzie, ale nawet Mohamed, który wygrał pierwszy sezon C R L-a tam tych indywidualnych rozgrywek, jest tutaj na drugim miejscu, więc ładnie, ale jakiś koleś tutaj ciśnie, dwadzieścia trzy razy wygrał Grand Challenge'a, więc jak widzicie, jest Tytoń. Chciałbym, tutaj jeszcze przełączę, bo to jest ostatni jego post, tego bota na Twitterze, swoją drogą w Facebooku, bo tam codziennie posty i na Twittera, tam też się czasami komuś obrywa, więc wpadajcie, komentujcie razem ze mną. Coraz bliżej jestem takiego bardzo kontrowersyjnego posta, aż pewnie wylecę z całego świata tutaj YouTube'owego i nie tylko. Dobra, to było parę godzin temu, Tytoń znowu zrobił, już zaczyna nowy sezon, dzisiaj to zaczyna nowy tydzień Grand Challenge'ów, tutaj grał trzema muszkieterkami. Ja oczywiście tymi trzema muszkieterkami nie zagram, bo to jest jego ostatnia wygrana. Zagram jego ulubionym takim faworyt deckiem z poprzedniego tygodnia. Ja już tutaj się za chwilę przełączę. Zobaczycie jego deck z poprzedniego tygodnia, taki chyba najbardziej ulubiony według tego bota, z Sparkiem. Dawno nie grałem z Sparkiem, wam powiem, że deck też taki jest troszeczkę chyba nie bardzo mi leżący. Pompka i Rage. Nie za bardzo mi ta pompka i Rage będą leżały, ale zobaczymy, jak to będzie grało. No i oczywiście Tytoń, wybacz mi, ja nie jestem takim niesamowitym graczem jak ty. Ja lubię o Clash Royale nagrywać, to każdy wie, ale nie jestem naprawdę jakimś mega koksem. Robię te swoje sześć tysięcy na arenie i cieszę się jak mało kto, bo trawka jest noob. No. Dobra, więc y, tym deckiem i oczywiście musi być Grand Challenge. Tytoń grał Grand Challenge, więc ja też gram Challenge'a. A wy wbijajcie na Facebooka, bo dałem fajne zdjęcie dzisiaj. No, wbijajcie, tam rzucam jakieś czasem fajne, śmieszne zdjęcia. Dobra, y, chyba się wszystko nagrywa. E, Lecimy pierwszego Grand Challenge'a, ale się trzęsę jak... Ja w ogóle Grand Challenge bardzo, że przez te ponad pięć lat to...
Dobra. Pierwszy to chyba będzie łatwa walka, bo tak od razu wyskoczył. Mam nadzieję, że to będzie łatwe. On tak od razu wyskoczył. Dobra, rzucę mu Gianta, zobaczymy. Mam czym się bronić ewentualnie. On ma pekę. Coś mi się zdaje, że on ma pekę. Nie, ma Elektro Gianta. Dobra, ja rzucam Sparkiego. Spróbujemy tu na Rage'u wbić. Ale! Ale Skunksior ma Elektro Wizarda. No to mamy przekopane chyba. Ja pierdykam, co tu teraz spam leci? Czy ja powiedziałem, że to będzie bardzo lekkie? No właśnie, Sparki. Teraz jest tyle kontr na Sparkiego. Jeszcze on tak zagrał, ja nie. Nie zdążyłem się rozkręcić. Nawet nie zdążyłem się rozkręcić. On teraz z jakimś spelem. Ale mnie zrobił. Zresztą nawet nie ma co grać. Dobra, odpuszczam to. Nie ma co grać tej walki. Nie ma co grać. Muszę... Dobra, wywieszę białą flagę. Niech atakuje. Ale mnie tutaj teraz załatwił. Ja tam też nie chciałem tej hordy rzucać. Dlaczego ja tej hordy nie chciałem rzucać? Dobra. No i mówiłem wam, że jestem y, pronubem. Dobra, nie, nie poddam się. Yy, nawet pompki nie użyłem. Mówiłem wam. Dobra, próbujemy. To będzie chyba najszybszy Grand Challenge w moim życiu. Tytoń, ile bierzesz za lekcję? Tytoń, napisz mi, ile bierzesz za lekcję nauki. Oho, dobra, zostawiamy się. On ma strzałki pewnie tam w deku, nie? On ma strzałki w deku? Nie, ale ma fire sprity. Dobra. Przynajmniej pierwsze obrażenia wleciały. Pierwsze obrażenia da-, zadałem, chociaż dobra, nie będzie tego. On ma rakietę. Czyli jak ja Sparkiego wypuszczę... No właśnie, jak ja wypuszczę Sparkiego, wypuszczę Wizarda, bo on ma troszeczkę mniej...
Sparki, ładuj się. Sieknij go tam, dobrze. O nie, on ma fireballa, przepraszam. Dobra, on fireballa zużył, czyli ja teraz będę mógł pompkę wystawić. Ale się nie zablokuje eliksirem. Jeszcze. Dobra. Dobra, poleci Inferno Tower. Nie. Teraz gram spokojnie, rozważnie. Chyba się już poddał. Tak bynajmniej mi się zdaje. Czyli co? Mogę wyrzucić. Dobra, uff. Uff. Druga walka mi się udała. Zagrałem spokojnie, rozważnie. Czyli ma, mam pierwszego wina. Nie jest tak tragicznie już teraz. Ale pierwsza walka to tam kompletnie mnie mm, przyspamił. Ja byłem w szoku, nie byłem, nie miałem jak grać. Dobra. Lecimy drugą, trzecią waleczkę. Grand Challenge to nie moja domena. Mm. Dobra, mam czym się ewentualnie bronić. A, odpuszczę na razie tego Dart Goblina. A, Electro Wizarda ma. No niestety P K. A tą P K mi chociaż zdejmij. Nie? Dobra. Oho. Dobra, trzeba by coś tutaj tą pompkę teraz jakoś postawić. Trzeba powoli budować tą pompkę. Niestety minionki mi tutaj wpadną. Dobra, on minera ma. Czy wyślę minera na pompkę? Nie, ma poison. Hmm. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, niedobrze.
Elektro Wizarda nie zdjął mi jeszcze tej hordy. Dobrze, ta horda tam szaleje. O to chodziło. Dobra, no teraz pompka. Dobrze. Może się uda to wybronić jeszcze. Dobra, P K. Mini Pexon tam dobiega. Czy będzie Electro Wizard? Nie, Śnieżka. Teraz jakby Electro Wizard wpadł, ale nie wpada. Dobra, tu trzeba tak zagrać, to trzeba tak zagrać. Pompka, ładuj się. Żeby ten Hog Rider nie mógł dojść. Nie, dobra. Robimy tak, robimy tak. Uf, druga walka wygrana. Ale jestem prograczem. Dobra. Druga wygrana. Dobra, zagramy jeszcze raz. Jeszcze raz zobaczymy. No ciężki. Dla mnie to jest ciężki deck z pompką i rage'em. Rzadko gramy. Zrobimy tak. Dark Prince'a sobie wyrzucę. Dobrze, Dark Prince chwilę wstrzymany. Dobra, Sparkiego wyrzucimy. Też ma Hog Ridera? Rakietę ma i do widzenia, aloha! Dobra. Ale pompkę mogę teraz wystawić. No niestety princeska będzie mi tu obijała. Dobra, wypuścimy samego mini Pexona. Aj! Ale mnie tutaj zamroziło. No niestety. Będzie przegrana. Tu będzie przegrana, ja wam to mówię. Dobra, pompka. Elegancko, pompuj. Tutaj dorzucę pompkę. Chyba, nie wiem, czy on tu rakietą sięgnie.
Dobra, na rage'u wleciało, to nie tak miało być. Dobra, dobra, ja już tu kombinuję za bardzo. No też, też tak powiedziałem. Spokojnie.
Let's go.
Kurde, rakieta. No niestety. No niestety. No niestety, to będzie walka przegrana. Ja na tym deckiem kompletnie się nie czuję pewnie, bo cały czas kombinuję, jak zagrać. No mówię, on teraz wygrywa. Więc nie mam, ja nie mam w ogóle tutaj podejścia. Więc przykro mi, ale... Tytoń! Jesteś dlatego dobry, bo umiesz tym grać. No też. Nie musisz mi mówić, Kitty, że jestem y, słaby, ale ja naprawdę na ten deck y, trzeba by parę razy pograć i go zrozumieć. Dobra, dwie wygrane i tak mam. Gramy jeszcze. Ja się nie przerypę całego, całego zestawu na tym Grand Challenge'u. Dobra. Hmm. Żeby się nie zablokować od razu Sparkiem. Mega Knight. No i ten Fireball trafiony. Niestety jeszcze do tego Batsy. No będzie ciekawie. Zapowiada na pewno ciekawą walkę. Trzeba uważać ze Sparkiem. Jak stawiamy. Ma Fireballa. Teraz poczekamy chwilę, żeby się załadował eliksir. Aha, Ram Rider. Dobra. Pekson uderz. Jeszcze raz Pekson. Pięknie. Czy dojdzie? Pekson doszedł na wieżę. E, ten e, mini Pekson, no.
Jak to teraz obronić? Sparki. Dobra, ładnie. Sparki obronił tą stronę i tą stronę. Elegancko. Dobra, Fireball poszedł z jego strony. To ja teraz sobie ładuję pompkę. Ma tego kichowatego e, Magic, Magic e, Knighta, nie, Mega Knighta. No niestety. No niestety. Czy mu się uda chociaż na Rage'u to wjechać? Jest! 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 O tak! Pięknie! G! I, fu, fu. Ale jestem piękny. I, o, o. Dobra. Ale weszło. Ale to weszło. To chyba pójdzie na początek odcinka. Ha, ha! Ale mi ten Sparky, tam ta Mother Witch zrobiła mi walkę. Dobra. A już myślałem, że będzie przegrana. Dobra, co on ma? Elektrospiryta. Hmm. Dobra, wystawimy pompkę. Royal Giant. No, uderzył jeszcze raz, niestety. Ma Fireballa. Dobra, Fireball zużyty. To jest dla mnie w tej chwili najważniejsze. Co ile? Dobra, żeby nie zmarnować eliksiru. Dobra, on robi przetasowanie. Fireballa zużyj na pompkę.
Da się jeszcze raz, Sparki? Tak, dobra. Udało się. Druga pompka zaraz wejdzie do użytku. Zaraz wejdzie druga pompka. Teraz, dobra. Mini Pekson. O kurde. Dawajcie mi eliksiru! Dawać mi eliksir! Dobra. Niestety fireballem mi zdjął teraz. Wejdź na tym rage'u tam. Ładuj! Siek! Pięknie. O to chodziło. Dobra, fireball zmarnowany uderz! Pusz. Nie. Aj, z rage'a wyjdzie. Niestety. Dobra, on na fireballa grać się będzie. Dobra, pompka póki mogę. Nie, zablokowałem się, aj. Teraz będzie pewnie na fireballa grać. Nie, dobra, zużył go w obronie. Aj. No niestety, przegrywam to. Źle teraz zagrałem, zablokowałem się. No i fireball leci z jego strony, niestety. Good game, good game. Nie, nie, nie leży do końca mi ten deck. Udało mi się trzy razy wygrać. Ty to szacun, bo ty umiesz naprawdę grać wszystkimi deckami, więc tym bardziej się cieszę, że mamy takiego gracza i jeszcze kilku paru, którzy tam też są w twoim, w takiej bańce pro gamerów. Dobra. Trzy wygrane tym deckiem, trzeba by było go troszeczkę poćwiczyć. Tak jak mówiłem już na początku, pompka i ten rage mi za bardzo nie leżą, bo mało nimi gram i nie lubię decków z nimi tak naprawdę. Rage jeszcze może jako tako, ale pompki bardzo słabo kiedy używam. Więc tym bardziej szacun dla osób, które umieją tym grać. Dobra, trzymajcie się cieplutko, to by było na tyle. Złodziej decków za poniedziałek, w kolejny poniedziałek.
Możecie mi zostawić swoje deki, albo nie, możecie mi zostawić, tak, zostawcie mi swoje deki w um, komentarzu, bo może się zdarzyć, że jeden dek z komentarza pojawi się na odcinku. Trzymajcie się, to wszystko, cześć.